Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Gone Home Oikani. E, ostatni odcinek był w poniedziałek, a dzisiaj chciałbym nagrać już kolejny materiał z tejże gry i teraz będziemy zajmować się drugą częścią domu i zobaczymy, ile też tam jest pomieszczeń. Jeżeli jest dużo pomieszczeń, to, to w trzecim odcinku będziemy prawdopodobnie zwiedzać górę. Znaczy no, w trzecim czy w kolejnym, o, w kolejnym odcinku po prostu. Okej. Niech się wczyta. Zawsze takie jest przycięcie. To jest po prostu proces wczytywania. Okej, dobra, my tu ostatnio zakończyli e, przeglądać te... A zostawmy to otwarte. Ostatnio my tu zaczęli, ostatnio my tu przeglądali tą część. Teraz przechodzimy do tej części. Tam ostatnio były właśnie drzwi zamknięte, jak dobrze pamiętacie. E, a teraz idziemy właśnie tutaj. Tutaj mamy... O, co tu mamy? Janice Greenberg. A, czyli to jest ta y, mama. Ona pracuje w Forestry Service. Wsparcie leśnicze? Znaczy pomoc w leśnictwie? Coś tak. Serw... Nie wiem. To to. Naprawa w... Nie wiem. W lesie? Czy coś? Coś takiego. Yy, co tu mamy? Red Letter. To jest chyba mm, list. Nie wiem. Jest strasznie dziwnie napisany i nie odczytam się go. Jest tak dziwnie napisane, że się go nie odczytam. Co tutaj mamy? O, znowuż te książki. A, to, to, to książki to tam mnie nie interesują. To chyba nie ma sensu otwierać, bo tu chyba nic. A, no i właśnie włączam sobie lampę. To chyba nie ma sensu otwierać. A tutaj? Też nie ma sensu. Dobra. Yy, tutaj szafki. Nic. Nic ciekawego. Fajnie, że jak stoimy właśnie, to te szafki się tak bardzo nie otwierają. Nie, tu nie ma nic, tu nie ma nic. O! Regional Track and Field Finals w dziewięćdziesiątym pierwszym Katrina Greenberg zajęła pierwsze miejsce w Girls Long Jump Event, czyli skoku w dal dla kobiet. Jakaś fajna maseczka, maska. E, mech, a, Meksy, z Meksyku. O, no ciekawe. Regional pierwsze miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, czyli wcześniej jeszcze. E, bieg kobiet na sto metrów. I zajęła pierwsze miejsce Jamie Bloom, Carl Jones, a Katrin Gerber, czyli jakby trz...
E, cztery dziewczyny, czyli po sto metrów, czyli ten? Tak? Tak, dobra. No ciekawe. Czyli czy była z biegaczką ta dziewczyna? No to ciekawe. O, locket. Dobra, czyli tu się nie dostaniemy, czyli prawdopodobnie musimy znaleźć jakiś klucz, albo się po prostu nie możemy tu dostać. Myślę, że na drugą stronę się dostaniemy, czyli jednak idziemy na górę. No to idziemy na górę. No to szybko poszło. Mhm, mhm. Turn lamp. To nie ma nic. Tu znowu już mamy te karty, które nie są nam potrzebne. Call, Troller Burn, Chalet of Boone Country. To jest chyba bardziej... O, to jest Senior Conservationist, czyli star, starszy konserwator Jenny, czyli mama tej e, Katiny, Kat, Jenny Greenber, Greenbrier. Mhm. To było... A to jest jakiś Flint Look National Forest, czyli jakiś e, e, ten park, znaczy kurde, National, czyli jakiś krajowy las Flintlock Bon i Bon County e, w następnym tygodniu Service Run Controlled, czyli trzeba było iść na e, kontrolę lasu, e, gdzie znajdowała się od ósmej do piątej w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, Forest Service. A w ty, i w tych dniach od ósmej do piątej był y, serwis, by, szybko postępował, y, no, szybko postępował y, progres jakby tego mm, sprawdzania lasu, odnawiania lasu, o jakby to tak powiedzieć. No, okej, to z dziewięćdziesiątym czwartym było. Okej, dobra. No, ciekawe, czyli, czyli ojciec był pisarzem, e, matka była, e, matka była, pracowała w lesie, e, z zabezpieczaniem lasu, tak jakby taki serwis dla lasu, no, ochrona, o, ochrona ten. A dziewczyna była, no, za granicą, ale biegała i miała pierwsze miejsce, czyli miała wyniki. No, ciekawe, fajne ten. A nie wiemy, co ten, jaki chłopak był. Weekly Planner, czyli tygodniowy ten, planowania. No tu niestety nie odczytam się, bo nie wiem, co tu pisze.
A, tu jest jakiś egzamin? To jest jej matki. Yy, tu jest, chodzi o ten park. A, dziewiąty, drugi, dziewięćdziesiąty czwarty. Proszę. Persona Finance. Okej. Tu chodzi właśnie o ten cały park. No i chyba tyle, no. Dobra, możemy to sobie włączyć. Wow. Dobra, tu coś mamy. O, mamy coś. Coś mamy. E, Brad Mobiles Team. Nie, nie wiem, co tu pisze. Szczerze. Nie da się tego obrócić? A to tak się da. O, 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 coś wypadło. Czekajcie. For Sam. Czyli siostra to jest, to jest siostry.
It's weird hanging out with girls. Daniel was around ever since I was little, and other girls? I don't know. But being around Lonnie is like instantly just right. I gave her the grand Psycho House tour and took my revenge on Super Nintendo. And it was like, I don't know, I finally found someone I feel normal around. I drove her home and she gave me this tape and said, "You have got to listen to this." I haven't stopped playing it since.
Czujnik. Czujnik dymu. O, ty, patrzcie. Caution. Radiation area keep out. Czyli to będzie pokój... Yy, pokój siostry? Na to by wychodziło, ale fajne ten. Myślałem, że to jakiś naprawdę pokój jakiś radioaktywny. Open. Kaseta mamy. Brad Mobile Cool School. To jakaś kaseta. Dobra, po położmy ją tu. Klo, tu są ubrania. Tu nic nie ma ciekawego. Nie, nie ma tu nic ciekawego, dobra. E... Dobra, telewizor możemy wyłączyć, bo on nie będzie nam niczego potrzebny. Okej. Tu kolejna jakaś gra Super Split Fire. Jakaś... O, to są jeszcze na te stare, te, te kasety takie. I Journey of Crystal, jakaś kolejna gierka. Ciekawe, czy takie gierki były naprawdę. Możliwe. Kto wie. O, jaki plakat, ale tutaj mamy więcej. Mamy Enter Combination. Trzeba jeszcze mieć klucz do szafki, żeby otworzyć, żeby tu się dostać. To pewnie jej koleżanki.
Koleżanki sam. O, mamy jakąś kartkę. E, Fireball, hold plus punch, lightning kick. Aha, czyli ona grała sobie w gry i tu ma s-, e, sterowanie do, e, jakiejś gierki. Chun-Li Moves. Jakiś ten, okej. E, ciekawe. Tutaj co mamy? E, Summer. Re College Program. A program college'u. Sesja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Thanks. At college. English Creative Writing. Czyli e, kreatywne pisanie po angielsku. To ją interesowało. A tu jest three z trzech studentów which will be offer a full scholarship first year at Reed. To są takie wyszczególnione. Nie wiem, czy to się opłaca czytać. No, ciekawe. Fajna ta gra jest, taka. Aha, taki. Okej. Nailed It. Dobra, ma tą lampkę. Good Felon. To jakiś pewnie ten Emma. Mm, tu nie ma nic, tu jest szafka. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic. Millais Pacific Institute of Art Exhibition. No ciekawe, ciekawe. Jakiś fajny, fajny plakat, no. Tu piracka ten. Zapalimy sobie. Groove, Kurt Cobain. O, to jakiś piosenkarz. Zmarł w dziewięćdziesiątym czwartym, a urodził się w sześćdziesiątym siódmym? Czyli ciekawe właśnie. Czy ten był ten... Pewnie był Kurt Cobain, jakiś taki może gostek. Tu nie ma nic. Czekajcie, możemy ten? No możemy. To? Żółwik. E, Stigi. Stigi się nazywał. No ciekawe. O, Red Bar. O! The Brothers sto pięćdziesiąt. Jakiś motor. Nowy. New Ford tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. No to już to nie nowy motor, ale fajnie, ciekawy motor, no nie powiem. Fajnie wygląda. Taki amerykański. Pheidrus? Pheidrus się nazywa? Możliwe. No ciekawe. I want to believe. O, może to jest kod. K S N C Sonic. sto jeden siedem. No i możliwe. jeden, zero, jeden, siedem.
Open. Nie. Już myślałem, że to ten, to jest stacja ten, ale już myślałem, że taki będzie klucz do jej jakby szafki. Co my tu jeszcze więcej mamy? Chyba tyle. Chyba nic tu... A nie, coś jeszcze tu w koszu ewentualnie. Jest, rzeczywiście. Goodfellow High School Dis... A, dyscyplinarnie została co? Ze szkoły? dziesiątego, dwudziestego... trzydziestego czwartego? A, że... Dobra, dzień, że dwudziesty, ale danego miesiąca. dziesiątego miesiąca, czyli... Yy, paździer-, yy, październik? Lis-, w listopadzie. Nie, Boże, jaki listopad? Co ja mówię? No, nie no, w li-, nie wcześniej. To może coś mi się... Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Październik, Boże, październik, no, październik. Yy, coś zrobiła z podkoszulkiem. Okej. Student Signature Lenny. A to nie, dobra. Dobra, to jest ten, okej, okej, dobra. O, coś tu mamy jeszcze. A, widzie-, widzieliście? Wiedziałem, że coś tu jest ukryte. Hi, Lenny. To jest, o, to jest ten motor, to jest ta dziewczynka. Dobra, i tu jest, nie wiem, ja tego nie odczytam szczerze, ale czekajcie, tu coś było ciekawego. Ym, myślałem, że to klucz jest, co nie? Zero, nie, to nie, nie, dobra, nie, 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 nie ma. Ja się tak mnie interesuje właśnie, gdzie, gdzie tu klucz mógł być do tego. Czy coś tu mamy? Nie, tego już nie możemy podnieść. Dobra, to przejdźmy tutaj. A, to jest takie małe pomieszczenie. A, tu nie ma nic, dobra. E, wow, got your number. To może tu coś będzie. O, taka g-, gierka planszowa, fajna. O, czekajcie, tu mamy. A, to jest tylko takie, no... Holy Bible. O, Biblia. Taka dziwna. Dobra, o, jest coś mamy. King's Labyrinth. The King's Labyrinth, chap, czyli część, yy, od, o, rozdział drugi. Kapitan Allegra. No, Kapitan Allegra tu jest. Dużo tu jest, nie powiem. Czy tu mógłby być jakiś... Yy, to jest dużo czytania. Bez sensu. Czytać to. Bo tu nie ma nic ciekawego. Możemy się dowiedzieć, że, no, że interesowała się piratami. To ten sam. I kapitanem Allegrą. Bo już pierwszą część my, pierwszą część była na samym dole w, w nie pamiętam w którym pomieszczeniu. Tam było ka-, a, to było w tym pokoju, co był ten telewizor taki wielki, ten salon, co tam ten, ona siedziała i tam oglądała sobie te, pewnie tego kapitana Allegrę. No, pewnie oglądała i czytała. No i tutaj jest kolejna właśnie, yy, Część tego, co ona czyta. Dobra, więc tu nie ma nic tak naprawdę. E, to przejdziemy sobie tutaj. Możemy przejść, na szczęście. O, ale to jest... A, dobra. To dobra, to jak jesteśmy tak, to sobie po prostu przejdźmy. A właśnie, wiecie co? O, patrzcie, to jest dwa wyjścia z pokoju. A wiecie co chciałem sobie sprawdzić? Tą kasetę yy, w tym, albo tu można ją wsadzić w sumie.
We're so cool, yeah, yeah. Yeah, we're so cool, cool.
Ciekawe, nie powiem.
We're so
Dobra, ona to śpiewa. Dobra, to jakieś śpiewanie, dobra. Możemy to, mogliśmy tu sprawdzić w sumie, bo nie musiałem iść tam na dół. Dobra, mamy, wow, mamy tak, mamy tam drzwi, mamy tu drzwi, mamy tam drzwi, tam mamy jeszcze przejście dalej. Dobra, więc jak już wyszliśmy tu... O, kartka. Co to kurwa było? Nie wiem, tego, tego co wam powiem, że się ja tego nie odczytam. Ej. Jakby ktoś chodzi po domu, normalnie tak się czuję, jakby ktoś po domu chodził. Ja się już trochę zykam. Jakby ktoś chodzi po domu, naprawdę. O cholera. Zakrwawiona ta wanna. Wan... wanna. Boję się. Zakrwawiona wanna. Co to się... Zakrwawiona? Czy co to jest? Wa weird color. Ja myślałem, że zakrwawiona wanna to jest oryginalna formuła. Semi-permanent. A, to jest y, kolor, permanentny kolor na włosy. Czyli to ten, ta taka farba, co permanentny kolor włosów jest.
Lonnie brought her hair dye over today.
Sam chciałem mieć czerwone.
She said, I need to fix these roots. Think you could help? Dyeing hair is weirdly intimate. I don't know if I've touched someone else's scalp before. That's pretty intimate, right? It felt intimate. We looked in the mirror together after, and I expected her to say something about how it looked crappy or good or whatever. But that's when she said, "You're so beautiful." And she was looking at me. Right in that moment, I wanted to say something, but I waited, and the moment was gone.
Boję się trochę. Zacząłem się trochę bać, bo wiecie, na początku myślałem, że to krew i już, że ktoś... Broken. A blokuje coś.
Czekajcie, nie da się? Nie da się. To jest takie... Okej, dobra, nie da się. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Nie, no to nie ma nic ciekawego, tak naprawdę to coś szkoda podnosić, ale... Powiem, przestraszyłem się, bo jak zaczęło coś, nie wiem, ale... Ja pitole, ale wielkie pomieszczenie. Ale dobra, nie, ja sobie zrobię tak, bo jak ja już się boję, to znaczy, że sobie zamkniemy te drzwi. O, jakieś Earth, Wind and Fire and Willie Nelson, dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Kitsap County Fairgrounds. Jakiś e, celebracja ochrony ziemi? Dzień, Dzień Ochrony Ziemi. Celebracja ten i będzie jakiś koncert ma być. E, Earth, Wind and Fire i zespół jest, jest taki zespół i Will Nelson. Ciekawe. Okej. To mamy, o, to jest ten e, Londyn? Londyn chyba. Mom and Dad in Sam in Harbor, Arbor Hill, Boone Country. To jest, a to jest U S A? Do Kate, Katie pisali. E, from London this time going to Brussels, Belgium, do Brukseli. Didn't write why to London, but why is excited about the China. Read that. Mhm, mhm, mhm. Dobra. Czyli oni byli jakby ten, a to? Patrzcie, i to co, to jest co chwilę praktycznie. Dobra, czyli telefon nie działa. Co my tu mamy? Kolejna książka. Holy Bible, tylko czarna. A to jest ładniejsza. Ale ej, jaka wielka ona jest. To już rzućmy ją tu. To jest znowuż ta numery. To nas nie interesuje. Torebka. Torebka mamy. Zielona. A, no nie ma co się dziwić, że zielona. Eee, szuflady. Ubrania. Nic ciekawego, nic ciekawego. Nic ciekawego. Nic. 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 Nie, coś jest, coś jest. Nero lubricant. O. Pri, preservativi. Preservativi. Ciekawe. No nie powiem, ciekawe. Bardzo interesujące. Co ona tutaj robi? Skąd to się tu wzięło? No skąd? Wytłumaczcie mi to, skąd to się tu wzięło? Bo mi ciężko jest wytłumaczyć.
Ciężka rzecz. Jak to wytłumaczyć? Ciężko powiedzieć. Dobra, wywalmy to. To nam nie jest do niczego potrzebne. Dobra, więc zamykamy to. To jest nam. To miałem zostawić otwarte, otwierane to, ale nie będę. Eee, telewizor. Jakieś kasety. Filmy. Filmy, dobra, tu nie ma nic. O, ale szafki powywalane. Jakby uciekali. Przed wojną. Nie no, bez przesady, może wojny akurat tu nie było, ale aczkolwiek. Dobra, to tak. Au, Mitten. Mitten, to po niemiecku. Mitten. To, a to co, w Niemczech byli? Chociaż w Belgium też może być Mitten. Tu nie ma nic. Wow. Okej. Co? Ale wielki ten. Cinnamint. Czyli pasta zębów. Okej. Szczoteczka. Czy będzie miała jakiś ukryty, tajny gadżet? Nie wiem. Grzebień militarny. Yy, Okej. Okay. To nie... O, nie możemy otworzyć. A, w szoku jestem. Czekajcie, bo czy tu można włączyć... Oś... Można. A, jest wyłączone, czyli nie włączyli. A teraz szukam, włącz... Jest. To jest, toalety są najstraszniejsze. After the honeymoon. O, ciekawe. Widzicie, jak się świeci? Się łyska? O, burza się bardziej rozpętała. Część pierwsza, część druga, część trzecia. A, y, your personal spiritual sex. O, jakaś taka erotyczna książeczka. Yy, rywaliza, rywalizacja pomiędzy partnerem chyba, problemy w rywalizacji pomiędzy par partnerem a partnerką. Yy, ten, bla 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 bla. Co tam? Pewnie jakieś takie pierdoły. Pierdoły. Okej, to nas mało interesuje. Eee, mi się wydaje, że odcinek to odcinek tak szybko nie leci jak ten. Okej, to mamy. Czyli to jest pokój rodziców, na to wychodzi. Tak. O. Tu jest cała rodzina, czyli jak byli jeszcze młodzi. Czyli to będzie Sam, to będzie Katie. To, no tak, tak, tak. To mamy, nie wiem co to mamy, ale... Dobra, mniejsza to. Read later. No dobra, tego nie będę szczerze. Carol. Dobra, nie, tego nie odczytam się.
Jezus, jak pizgał, normalnie powaliło burzę. Ale że nie wszędzie pogaszone jest, co jest najlepsze, najciekawsze. Grab book. Watercolor Queen for Floors and Still Lifes. Bradford, Georgia. Yy... To jest jakieś o kwiatkach? Znaczy o kwiatku, a nie kwiatkach. O jakiś ten, ciekawe. E, Okej. Aha, bo to jest na poddaszu już. O, interesujące. E, właśnie, mam już dwadzieścia pięć minut odcinka, ale i tak będę chciał jeszcze dograć coś więcej, bo... O cholera! Tam to jest przerażające. Ale wejdziemy tutaj. Zamykam sobie drzwi. Na wszelki wypadek. Ale tu... Ej, ale to... Co to świeci? A, to... Ale beznadziejne oświetlenie jak na tamte czasy. Masakra, to, to nic nie widać. Chyba że, chyba, że tak oszczędzali po prostu. A już myślałem, że tu szczeka jak pies. Bardzo energooszczędny, nie powiem. Hey Sam. Yy, orient... Orienteering. Real Team Adventure Training. Lonnie D. No to tak to wygląda. Mm. Composition Book. Samantha Greenberg. Ghost Hunter Journal. Two Sheets. E, bla bla bla. Sing Journal. Also Ghost Milk. Nie wiem, co to jest szczerze. Dobra. Moi kochani, to by było w sumie na tyle w tym materiale. Zapraszam was serdecznie do kolejnego materiału z gry y, Gone Home. Więc y, no ten odcinek pierwszy był bardzo długi, ale myślę, że takie odcinki nie trzeba bardzo długi robić, więc to by było na tyle w tym materiale. Zapraszam was serdecznie do kolejnego materiału. Trzymajcie się, cześć, a w kolejnym materiale zwiedzimy sobie ten, y, to pomieszczenie i pójdziemy sobie oczywiście dalej. Y, bo chcę trochę więcej tych odcinków nagrać z tej gry, a nie chcę też bardzo taki długi robić, więc to by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i cześć!